Czy zastanawialiście się kiedyś, czego boi się młodzież, na jakie sprawy nie są przygotowani oraz jakich informacji nie dostają? Wszystkie te pytania zadawaliśmy sobie, tworząc nasz projekt. Kierunek Dorosłość to inicjatywa mająca na celu pomóc młodzieży w zrozumieniu podstawowych spraw w dorosłym życiu. Jako że sami jesteśmy nastolatkami, wiemy, z czym nasi rówieśnicy muszą się na co dzień uporać. Chcieliśmy pokazać, że dorosłość nie musi być wcale taka straszna i trudna do zrozumienia, jak się wydaje. Wystarczy odpowiednia wiedza, dobry język i wszystko da się spokojnie zrozumieć.
Wraz z trójką moich znajomych przekazaliśmy nastolatkom wiedzę na temat podatków, jak wyrobić paszport czy dowód osobisty, jak wynająć mieszkanie, czy nawet jak założyć firmę. To wszystko byłoby niemożliwe, gdyby nie członkowie zespołu: Amelia, Malwina, Mateusz i Karol.
Na co dzień nie otrzymujemy praktycznej wiedzy, która przyczyniłaby się do naszego rozwoju osobistego. W szkole wytłumaczą na przykład, czym jest PIT albo rachunki, ale nikt nam nie powie, jak je opłacić. Dzięki realizacji projektu społecznego i udziale w Olimpiadzie Zwolnionych z Teorii zyskaliśmy wartościową wiedzę, której efekty będą widoczne w przyszłości.
To samo dotyczy naszych odbiorców, którzy wykazali się dużym zaangażowaniem.
Podczas trwania projektu przeprowadziliśmy wiele działań. Stworzyliśmy 40 postów na Instagrama o różnorodnej oraz ciekawej tematyce. Nagraliśmy 27 TikToków dotyczących przyszłych aspektów życia młodych ludzi w zabawny oraz oczywiście ciekawy sposób.
Działając w ramach projektu nabyliśmy wielu przydatnych umiejętności dotyczących pracy w grupie oraz prowadzenia projektów społecznych. Szerząc wiedzę na temat dorosłości, sami mogliśmy dowiedzieć się czegoś nowego. Nagrano u nas reportaż Dzień Dobry TVN.
Kierunek Dorosłość jest to nasza inicjatywa, którą prowadzimy w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Polega ona na stworzeniu własnego projektu społecznego.
Moja rola w kierunku dorosłość to nagrywanie podcastów. Podcasty mają zróżnicowaną tematykę.
Tworzę krótkie, 15-20 sekundowe filmy, czasami humorystyczne, czasami merytoryczne.
Ja tworzę posty. Wymyślam tematykę i tworzę treści.
Uzyskaliśmy również patronat Młodzieżowej Rady Miasta Wrocławia.
Ponadto pojawiała się wzmianka w lokalnej gazecie o naszej działalności.
Przeprowadzaliśmy quizy oraz ankiety, które angażowały naszych odbiorców. Organizowaliśmy również konkursy, w których można było wygrać różnorodne nagrody.
Podczas realizacji projektu spotkaliśmy się z bardzo pozytywnym i szerokim gronem odbiorców. Warto wspomnieć, że udało nam się dotrzeć do ponad półmilionowej społeczności.